Cześć kochani, witam Was cieplutko u mnie na kanale i dziś przychodzę do Was z serią 5 kosmetyków. Mam tu w sumie 3 produkty pielęgnacyjne i można powiedzieć, że 2 kolorówkowe i może właśnie od kolorówki zaczniemy. Zaczniemy może od pomadki. Jak widzicie, ma przecudowne rose gold, takie opakowanko. I Love Lipstick. Jest to pomadka, którą kupiłam sobie jakiś czas temu w Kobo. To jest pomadka przy współpracy z Danielem Sobieśniewskim. Deep Nude. Kolor, powiem Wam, że jest przecudowny, bo oczywiście był tester. No i ja sobie zobaczyłam, jak wygląda. To jest taki niby róż zmieszany z brązem. Bardzo ładnie wygląda. Tu możecie zobaczyć. To jest taki mój kolor. Natomiast jeśli chodzi o pomadkę, jest bardzo sucha, jest bardzo tępa w nakładaniu. Podkreśla wszystkie jakieś załamania na wargach, jakie mam na ustach. Nie wygląda to dobrze. Po 2 godzinach pomadka wygląda wręcz tragicznie. Jakbym ją przynajmniej miała ze 12 godzin. Nie jest to długotrwała pomadka, więc nie wiem, o co chodzi. Kolor piękny, formuła beznadziejna, trwałość beznadziejna i wygląd beznadziejny. To jest moja druga pomadka z Kobo i myślę, że chyba nie powinnam nic więcej z tej marki kupować, bo niestety większe rzeczy mi się u nich z kolorówki nie sprawdza. Nie wiem, co zrobię z tą pomadką, czy będę się męczyć, czy po prostu ją wyrzucę. Jeszcze w tej chwili, kochani, nie wiem. No i druga rzecz, taka na pograniczu pielęgnacji i kolorówki. Mówię tutaj o Akademię. I to się okazało, że to jest baza pod makijaż. Natomiast poszłam do swoich zapasów, chciałam jakiś krem do stóp. No i zaczęłam szukać, oczywiście już nie miałam żadnego, więc sobie myślę, może jakieś miniaturki, które mam, zużyjemy. No i wyciągnęłam właśnie to, sobie myślę, a jakiś kremik stoi, zacznę to używać. No ale niestety okazało się, że to jest baza pod makijaż, którą już używam od pewnego czasu. Jak widzicie, jest taka blado-różowo-brzoskwiniowa, fajną ma konsystencję. Zaraz Wam, kochani, pokażę na dłoni. Troszeczkę wycisnę. To ma być niby baza rozświetlająca, natomiast ja żadnego, kochani, tutaj rozświetlenia na skórze nie widzę. Ona przez chwilę jest taka mokro, tłustawa, natomiast za chwilę zacznie się fajnie wchłaniać. Chwilkę niestety trzeba poczekać, żeby ta baza się wchłonęła. Zapach ma taki bardzo kosmetyczny, bardzo delikatny. Natomiast nie zauważyłam żadnego rozświetlenia na mojej twarzy po tej bazie, ani żeby trwałość makijażu była dłuższa, żeby ten podkład u mnie dłużej utrzymywał się na skórze, nie. Na szczęście na razie nic mi nie wyskakuje, żadne zapchane pory się nie pojawiają, więc bardzo się cieszę. Natomiast zobaczymy na dłuższą metę. Tu jest 20 ml, na pewno będę używać produktu.
bo jest w miarę ok, natomiast zobaczymy na dłuższą metę, jak skończę opakowanie. Może też ta baza potrzebuje troszeczkę więcej czasu, żeby te swoje właściwości, wiecie, ujawniła, więc dam Wam znać na pewno w projekcie Denko, czy produkt się sprawdził, czy niekoniecznie. No i przejdziemy może już teraz do takiej typowej pielęgnacji. Zaczniemy od toniku do twarzy z Oriflame. Widzieliście już moje zamówionko z tej marki i to jest do skóry normalnej Love Nature, organiczny aloes i woda kokosowa, 150 ml. I pierwsza rzecz, która mnie, powiem Wam, że mnie denerwuje, to jest zapach. Zapach jest zbyt intensywny jak na produkt pielęgnacyjny. Ja lubię, jeśli kosmetyki pielęgnacyjne pachną, ale pachną delikatnie. Natomiast nakładając to na twarz, wybija się taka mocna nuta, właśnie chyba kokosowo to aloesowa, bardzo mocno wyczuwalna. Niestety mi to już przeszkadza. Następna rzecz to opakowanie. To opakowanie jest tak strasznie twarde, że wierzcie mi, trudno jest cokolwiek wylać na płatek. No a trzeba, wiecie, delikatnie nacisnąć, żeby jednak ten tonik uzyskać na płatek, żeby przetrzeć sobie buźkę. I kolejny minus. Ten tonik mi się pieni na twarzy. Rzadko który kosmetyk mi się tak <laughs> zachowuje na twarzy, więc no nie jestem zadowolona z tego produktu. Mnóstwo rzeczy używałam. Ja kiedyś miałam bardzo fajną serię tonik i mleczko do demakijażu właśnie z Oriflame. To było genialne, to było wspaniałe. Natomiast to rokuje na bubla roku, więc no nie jestem zadowolona. Oczywiście skończę produkt, bo ja nie lubię wyrzucać kosmetyków, ale nie jest to rzecz, którą Wam mogę polecić i którą z przyjemnością będę używać. Ale za to te dwa produkty, które mi teraz zostały, mogę Wam polecić z czystym sumieniem. Tu mi oczywiście krem się już zburzył, bo leżał. Mówię tutaj o marce Madame Justine. Krem odżywczo-nawilżający na noc, 50 ml, szklane opakowanie, produkt z pompką. Tu mamy witaminy i kwas fiołowy. Przecudowny, delikatny, aksamitny zapach. Przepięknie skóra jest nawilżona. To stosowanie co wieczorne, przy wieczornej pielęgnacji, to jest po prostu mistrzunio. To jest sam relaks. Pięknie skóra wygląda, cudownie jest nawilżona rano, przecudownie się krem wchłania, nie zostaje tłusta, lepka warstwa, jak po niektórych właśnie kosmetykach na noc. Uwielbiam ten krem, jeśli chodzi właśnie o nawilżenie, o zapach, o wygląd skóry. Dla mnie to jest mistrzunio, więc na pewno będzie się pojawiał w mojej pielęgnacji. A druga rzecz, która mnie bardzo mile zaskoczyła, to jest również produkt, jak widzicie, z Madame Justine. Żel do mycia twarzy do cery suchej, mleczko pszczele i pantenol, 150 ml. Produkt jest z pompeczką, jak widzicie, ja już go trochę zużyłam. Ja to używam zawsze przy wieczornej pielęgnacji. Myję sobie twarz właśnie za pomocą szczoteczki. Konsystencja jest świetna, oczyszczenie skóry rewelacyjne, zapach przecudowny. Ja jestem zachwycona z tego produktu. Skóra jest pięknie oczyszczona, nie ściągnięta, nie zaczerwieniona, nie przesuszona, nie jest piszcząca.
Powiem Wam, że to jest kolejny produkt, jeśli chodzi o Madame Justine, który mi się świetnie sprawdza. No i na pewno będę się tego produktu trzymała. Mogę Wam powiedzieć, że ten żel tak samo przypadł mi do gustu do mycia twarzy, jak ten mój ulubiony żel z Biotanic. Także one są na jednej pozycji i myślę, że będę się długo trzymała tego produktu. Bardzo serdecznie Wam polecam. Oczywiście pełna recenzja tych produktów pojawi się w projekcie Denko. Dzisiaj, kochani, ja Wam dziękuję, że byliście ze mną. Pozdrawiam Was wszystkich cieplutko i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!